Jestem Natalia Czuba, pochodzę z Łodzi, studiowałam na Śląsku, ale jestem na początku swojej kariery zawodowej. Jestem teraz stażystką w Łodzi. Na studiach spodobała mi się endodoncja, chciałabym się w tym rozwijać. Nie mieliśmy niestety możliwości pracy pod mikroskopem, tylko narzędziami ręcznymi. Tutaj mogłam spróbować z narzędziami maszynowymi. Kurs składał się z 3 dni. Pierwszego dnia mogliśmy zapoznać się ze sprzętem, z pracą w powiększeniu. Niektóre osoby miały wcześniej kontakt z mikroskopem, niektóre w ogóle, także pierwszy dzień był na takie zapoznanie się, żeby wprawić się z tą pracą w powiększeniu. Drugiego dnia już mogliśmy zwiększyć swoją wiedzę na temat opracowania kanałów maszynowo. Trzeciego dnia wypełnialiśmy na ciepło i mogliśmy swój efekt prac kontrolować zdjęciem RTG. Doktor Maciej Kuźmiński na pewno odebrałam go bardzo pozytywnie. Wyczerpał temat, był bardzo cierpliwy, także zawsze jakby napotkałam jakiś problem przy swoim, no powiedzmy, pacjencie na fantomie, to pomógł. Jak miałam pytanie, zawsze wyczerpująco odpowiedział. Myślę, że jest bardzo dobrym specjalistą, na pewno widać, że ma wiele lat przepracowanych, duże doświadczenie, dużo różnych przypadków, tych trudniejszych, dlatego chciałabym w przyszłości na pewno przejechać na następne kursy, jeszcze bardziej zaawansowane, żeby móc jeszcze bardziej się rozwinąć w tym kierunku. No i myślę, że jest na pewno bardzo dobrym specjalistą i chciałabym czerpać od niego jak najwięcej.